Cześć, tu Mamik. Dzisiaj was zapraszam Was na Onitama, czyli wariacja na temat szachów, warcabów, coś tutaj połączenia z tych klasycznych gierek. Mamy planszę przygotowaną z naszych deku kart szesnastu, chyba że mamy dodatek, gra posiada też dodatki. Wylosowujemy, rozdajemy po dwie karty każdemu graczowi i na środku po jednej stronie kładziemy jedną kartę. W tym roku pokazuje nam, z której gracz będzie zaczynał, czyli w tym wypadku czerwony, czyli czerwony zaczyna. Jakie ma ruchy? Figurki nie poruszają się standardowo jak w warcabach czy szachach. Po prostu mamy dwie karty, gdzie mamy zasady. Czarne jesteśmy my, a te punkty to są, gdzie nasz wojownik bądź mistrz może się przesunąć. Jeśli w tych miejscach będzie jakiś przeciwnik, przeskakujemy nad nim, nie zwijamy go. Zbicie musi się odbyć na wyznaczonym miejscu, czyli jeśli tu będzie przeciwnik, my wskakujemy tu, jest bicie. Powiedzmy, że tego wezmę sobie i albo tego i po prostu pojadę ten. Po naszym ruchu tą kartę, którą zużyliśmy, oddajemy, a bierzemy drugą kartę, czyli oddajemy na prawo, bierzemy z lewej. Jak widzicie, te karty będą krążyć wokół stołu, aż dojdzie do jednego z dwóch. Albo zablokujemy mistrza, czyli złapiemy tego mistrza jakoś w pułapkę, tak, czyli jeśli nie ucieknie, będzie bicie, przegrywa. Bądź jeśli w naszym ruchu wskoczymy na świątynię mistrza naszego przeciwnika. I to wszystko. Kto wypełni te zadania, wygrywa. Jeszcze pokażę Wam tylko jedną ewentualną sytuację, czyli powiedzmy, że miałbym coś takiego. Chcę użyć tej karty i to jest właśnie co mówiłem. Jeśli chcę iść tu, nie biję. Jeśli pójdę do przodu, biję przeciwnika. Tak wygląda bicie. Kartę oddaję, biorę sobie z boku. To wszystko. Onitama na tabletopie jest darmowa. Możecie sobie odpalić na dwóch graczy, na jednym komputerze. Zapraszam do sprawdzenia. Na tą chwilę dzięki i do zobaczenia.